Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Andzia. Dzisiaj pokażę wam drugą część y, postaci w G T A. Zajmijmy się y, tym, Franklinem dzisiaj i Trevorem, jak nam starczy czasu, bo w ostatnim to tylko chodziliśmy nim. Dobrze, to idziemy. To co on tu ma ciekawego? Patrząc się przez okno, y, to bardzo ciekawiło mnie, że tam ma steka jakiegoś, ten pies w ogóle. Dobra. O, kominku się pali. Fajnie, nawet nie wiedziałam o tym. Dobra, nieważne. Tutaj mamy poranek. To jest poranek. Piękny poranek. Dobra. Piękny poranek. Tak, idziemy. To jest taki taras, tak? Idąc tu po schodach, yy, zobaczymy, gdzie tam są, tam są sąsiedzi. Nimi się w ogóle nie przejmujemy. Przemyślałam, że to jest jeszcze moje, no ale dobra. <coughs> Tutaj wyjdziemy przed dom. Można wejść. Tutaj są główne drzwi, można wejść. Dobra. Tu jest, tu jest jakieś, nie wiem, jakieś biuro? Nie wiem, coś takiego. Tutaj mamy jadalnię. Tutaj mamy kuchnię. Teraz można się nawet wina napić, więc to jest dobre. Tak. Napić się. Dobra, nie, dobra, nie będziemy pić, no bo... Nie. Dobrze, co tu jeszcze można? Przez teleskop się można patrzeć. Teraz wam pokażę. O, można się patrzeć. Zaglądnijmy, co sąsiedzi robią. A, kurczę, nie starczy na... Dobra, no to ci niżsi sąsiedzi. Co tam się dzieje? A nic. A jacyś ludzie chodzą. <laughs> Jacyś ludzie chodzą. Ktoś mi na Skype'ie cały czas pisze. Sorry, że nic nie mówię, ale musiałam napisać. Tutaj, bo mi cały czas pisał. Yy, dobra, no to dalej gram. Dobra, już nie trzeba się patrzeć. Tutaj chyba jest też taki kominek jakiś. Więc dobra. Idziemy. Możemy skoczyć. O, kondycję mamy. O, idź, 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 idź. Hopa. Jest, skoczył do basenu. Basen głęboki, można nurkować. Dobra. Ui. Tutaj mamy saunę, nie wiem po co.
Is that steaming pile of shit a present for not training you?
Tutaj jest chłop, chłop. Dlaczego pies? Można zapisać grę leżąc, można się przebrać. O, tu są te maski fajne. Dobra, nieważne. Damy stroje, będzie najszybciej. Dobra, może być. Tak wygląda. Tu ma czapkę Los Santos. Na przykład jak ktoś ma pakiet kolekcjonerski, to też dostaje wtedy czapkę. O, tutaj można iść na górę po schodach. Tak, na górę po schodach. No i tu mamy główne wyjście, nie? Dobra, to przełączymy się do tego Trevora. Jak będzie w domu, to wam pokażę. Co się zobaczy jeszcze? O kurczę, nie jest w domu. A dobra, idziemy. Czemu mnie policja goni? Za co? Za co mnie policja goni? Nie wiem. Nieważne, dojedziemy do domu. Dobra. Nie wiem, za co mnie gonią właśnie. Dużo ich tu strasznie. Nie wiem. Czekajcie, weźmiemy może od nich autko. Dobrze, to uciekamy. <laughs> Nie wiem, za co mnie gonią. Dobra, nieważne. Idziemy. Uhu! Są za mną, są za mną. Oni są za mną! Dobra, już mnie szukają. Jest szansa, że uciekliśmy, ale no nie, niestety. Czekajcie, może jest szansa, że już uciekliśmy. Może jest taka malutka szansa. Dobra, jedziemy. No niestety, nie uciekliśmy. Teraz mnie będą gonić. Się tylko zorientują. U. Chyba nie dojedziemy, chyba wam nie pokażę. <laughs> Chcę zgubić ich. A tutaj mam, dobra, może jeszcze.
Czekajcie, tutaj, tędy. Szybko. Jedź, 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 jedź. O kurde, znowu mnie goni. No co oni chcą? Dobra, może wam pokażę. Tak. Mniej więcej tę kryjówkę. Dwie gwiazdki. O, tutaj się wjeżdża. Suńcie się. O, tu. Tak. Tutaj jest wjazd. Szybko, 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 szybko. Jest. Tak, tu. Tu się wchodzi do domu Trevora. Tutaj nie, właśnie. Tutaj ma salon, kuchnię, wszystko ma jedno. Co mnie bijesz? Tutaj ma y, łóżko, sypialnię. Wchodząc tu możemy się przebrać i zapisać grę. No to, no to tyle ci, no to tyle na dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Cześć.